Wędkarza!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tam sześć. Tu kobita z psem. Dalej dwie główki zajęte. Niedziela, mój ulubiony dzień. Siemano wędkarskie świry. Jeżeli ktoś tutaj śledzi ten kanał w miarę regularnie od jakiegoś czasu, to pewnie zdaje sobie sprawę, że upalne lato to nie jest moja ulubiona pora wędkarska. Stąd też między innymi półtorej miesiąca przerwy. Nie tylko z tego powodu. Pogoda jedna, jedno, a spierdolony grafik w robocie i przeciągający się remont to kolejna sprawa. W każdym razie półtora miesiąca mnie nie było na rybach i trochę już mnie to zaczęło siadać na głowę, gdyż to najlepszy sposób dla mnie na jakąś formę walki, kurwa, z codziennym stresem, który każdy z nas jakiś tam ma. Próbowałem w międzyczasie oczywiście alkoholu, miękkich narkotyków, seks też nie pomógł. Generalnie, kurwa, tylko wędkarstwo poranne uspokaja mi głowę, nic innego nie działa. Choć oczywiście jest zajebiste, no ale nie działa. W ten sposób to trzeba. Z innych celów to należy wykonywać. A na odstresowanie, kurwa, rybeczki. Wisła od rana, na wschód słońca zdążyłem. Jakieś drobne okonie, drobny klenik, spadł mi boleń. Nawet bym porzucał za boleniem, bo tu widzę, że szansa może by jakaś się pojawiła, chociaż nie widać żerowania. No ale niestety to nie jest opaska tenisisty do ocierania potu z czoła, tylko mam nadgarstek nadwyrężony i mnie ręka napierdala. W związku z czym, kurwa, spóźnione reakcje, no i operowanie cięższymi przynętami. Rzucanie cięższymi przynętami zwłaszcza, no nie wchodzi w grę zupełnie. I tutaj żartownisie wszelkiego rodzaju, którzy już piszą komentarz, że a, na pewno kurwa od trzepania kapucyna, albo teraz będziesz musiał sobie walić lewą ręką, no to rozwiewam wątpliwości, bo ja i tak walę konia lewą ręką, więc tutaj problemu akurat nie ma. No ale z rzutami jest. Ludzi w chuj, bo niedziela, także musiałem trafić na piachy z powrotem. No i w tych piachach sobie trochę rzeźbię. Nie jest tak gorąco, jak myślałem, że będzie, więc nie ma dramatu. Mózg się resetuje, jest git. Aj ty kurwa, spiął się. Ewidentnie kurwa nie będzie tutaj nie wiadomo jakiego żerowania. Zapomnij ziom. Okonek jest w końcu. Nieduży, ale kurwa wreszcie. Wreszcie jakiś co się wpiął, ale kurwa rozmiar, Chryste. Pierwsza ryba po półtora miesiąca. Masakra. Up. Wziął się.
O Boże. Wszedł w zaczep. Też dobrze. Będzie piasek. O, proszę bardzo, jest ta paleczka i teraz okoń ją zajebał. Minimalnie większy niż poprzednik. Minimalnie. Może rapalka dziś zadziała. Trochę. Minimalnie większy. Bardzo minimalnie. Bardzo minimalnie, ale chuj z tym. Ważne, że coś. O! Szczupaczek. Czy lepszy okoń? Nie, okoń taki umiarkowany. To spoko już rybka. Dobrze było założyć jednak tego mepsa. Od razu lepszy się trafił. Myślałem, że większy, ale szedł trochę bokiem. Proszę, gęś na Wiśle przede mną spierdala. I puszeczek trochę będzie. Okej. Tu się trochę pozbieram. Kurwa, co to było? Za obozowisko. Spierdolone. Dobra, trochę puszek. O, ale kurwa zarosło. Szok. Toć to kurwa szok. Tam bobr już odpierdolił, tam gdzie wpadłem. Elegancko. Mhm. Jest żubrasiek, nie? Jest tradycyjnie. Jest kurwa tradycyjnie. No, tutaj ktoś naszczał chyba. Na środeczka. Mhm. Mhm. Pieniądz, jak się okazało, jest z tego niewielki. Ale tradycyjnie trzeba kurwa swoje zrobić, nie? Okej. Ach, jak mi tego brakowało. Najbardziej. Najbardziej brakowało mi właśnie kurwa tego. Zdecydowanie. Jeśli nie małe kleniory.
O! Coś kurwa. Jest mały klenik. Tak jest. Wszedł. Bardzo dobrze. Stają to właśnie takie rybki. Nie będzie giganta, ale może coś takiego tu kurwa jeszcze pierdalnie za jakieś parę metrów. A, bielik wyleciał. Kaczki spierdalają. Aha, nawet para. To po ptactwie wodnym już kurwa. O, jest następny okonek, czy maluszek jakiś? Okoniszko. Miniatura. Nie ma dużej ryby w piachu, ale nie znaczy to, że nie ma ryby w piachu. O Jezus. Tylko że miniaturowa o tej porze. Mógłbym sobie tu przyjść rano. O, taki połów będę miał przynajmniej dzisiaj jeszcze. Pierwsza wyłowiona przynęta od dawna. Co to za gówno? Kanibal? Kanibal. Oczywiście, że kanibal. Za sandaczem było rzucane. Albo za okoniem. Mniejsze. Gdyż bez przyponu. Nie ma to jak zmieniać baterię od GoPro siedząc na konarze drzewa nad wodą i ją do wody upuścić. Może jak podeschnie jeszcze coś z tego będzie, choć, aczkolwiek nie wiem. No ile one są wodoodporne, jak nie to będzie za koniec nagrania. No trudno, co zrobić? Tak odnośnie tej ręki jeszcze, rękę sobie nadwyrężyłem w pracy i zamiast kurwa iść normalnie jak człowiek na L cztery, no to udaję nieśmiertelnego i w imię nie wiadomo czego chodzę do tej roboty cały czas, bo nie ma komu robić. No debil, normalny kurwa debil. Bardzo za to siebie nie lubię, no ale niestety. Jak ktoś pamięta kurwa rok dwa tysiące trzeci, akurat w tym czasie wchodziłem na rynek, jak było dwadzieścia procent bezrobocia, to jest kurwa spaczony psychicznie. Próbuję ze sobą walczyć i jakoś normalnie postępować, po kurwa nie nadwyrężać się i chodzić na te L cztery jak coś mi jest, no ale tak na razie udaje się tylko po zszyciu czegoś albo po złamaniu nogi. A tak w innym przypadku to udawanie nieśmiertelności. Bohaterowanie w pracy, kurwa. Tu by mi się przydał jakiś psycholog, żeby to w końcu powstrzymać, no ale niestety, tak jak mam na wy- wszystko wyjebkę, to te osiem godzin w robocie, to tej wyjebki nie potrafię sobie włączyć, a szkoda, bo bardzo by się przydała, to by ułatwiło znacznie życie, a nie bycie kurwa kretynem. No ale cóż, pewnych rzeczy nie jestem w stanie na razie zmienić, chociaż próbuję, no ale na razie bez skutku. Tak naprawdę jedyna rzecz, która mnie dzisiaj wkurwia, to to, że mam takie przeczucie, że gdybym miał moje ulubione wahadłówki, które pozrywałem, to bym dzisiaj dojebał rybów, takie jak te, tylko że srebrne. Niestety to jest handmade, którego nie potrafię namierzyć, ale jakby ktoś miał Możliwość, kurwa, zorganizowania czegoś takiego. Tutaj jest puncą wybity taki mały grzybek. To kurwa jakiś namiar. Płacę jak za prezydenta. Takie coś, tylko w sreberku, nie? Gdyż pozrywałem i nie mam możliwości dokupić. No to też są brania, ale ja jednak wolę srebrne niż miedziane albo brązowe, bo mi się zajebiście sprawdzały. Te no działają, ale w głowie mojej nie do końca działają, nie? No to w mojej głowie te srebrne działają zajebiście. Takie kurwa ni to pstrągowe, ni to okoniowe, małe grzybeczki. Zajebiste. Próbowałem tego szukać, ale jak na razie się nie udało. No tak to bywa z handmade'ami, nie? Niestety. No chodzi to fantastycznie, ale ja potrzebuję kurwa srebra na dzisiaj. A nie mam. No jakby to było srebro, kurwa, to zajebiście by było. Ale nie mam. No, a to drzewo, co tutaj jest wyjebane, to jest drugie już wyjebane drzewo w tym samym miejscu. To jest tutaj świeższe. Historia zeszłoroczna, te podpalone, w którym ktoś sobie ognisko zrobił, kurwa, w dziupli. Brawo, po raz kolejny. Była kwestia czasu oczywiście. No jest to, że tutaj jest jakieś zdziwienie. Jak tu teraz przejść? No jakoś się uda. Tak się właśnie spodziewałem, że to drzewo wkrótce pierdolnie, no i... No i pierdolnęło. Dobra, kurwa, jakoś tu przelezę, nie? Kij sobie już postawię na drugiej stronie. Będzie mi trochę łatwiej niż kurwa się przedzierać. No, do chuja. Z jedną ręką, kurwa. I bez mózgu. Au, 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 au. Tylko mi dzisiaj brakuje, żeby się tradycyjnie wypierdolić i spaść na, na nadgarstek gdzieś nadwyrężony, żeby się przypadkiem kurwa nie złamał. Tia. Żebym jutro mógł udawać nieśmiertelność w pracy jeszcze bardziej niż zwykle. Powiem wam, że trochę ciężko się, będąc fizolem, pracuje jedną ręką. No ale jak ktoś jest nieśmiertelny, to da radę, nie?
Now stand aside, worthy adversary.
Odsuń się, mężny przeciwniku.
Tis but a scratch.
To tylko draśnięcie.
A scratch? Your arm's off.
Straciłeś rękę.
Well, what's that then?
Nieprawda. A co to jest?
I've had worse.
Bywało gorzej.
Debil. Codziennie sobie powtarzam, że jestem kretynem, jak idę do roboty. Przez tę rękę. Normalnie to też, ale teraz jeszcze bardziej. No naprawdę trzeba mieć z deklem, żeby robić to, co robię. Bohater. Wczoraj miałem taką ciekawą rozmowę w pracy z moim zastępcą Kierasa. Jak się okazało, że młody, przebywający obecnie na urlopie, zadzwonił, że jeszcze potrzebuje jeden dzień urlopu w poniedziałek, bo nie ma jak wrócić z nadmorza, z tego urlopu. A ja jak debil chodzę z rozjebaną łapą. Kumpel zresztą to samo, z rozjebanym barkiem. Robiąc jedną czynność, on rozjebał bark, ja rozjebałem nadgarstek. No ale na tyle lekko, że czuliśmy to dopiero kolejnego dnia, tak naprawdę.
No i tak se chodzimy, nie? Jak głupki. Ale do czego zmierzam? My, kurwa, stare dziady, oddający nieśmiertelność, bo nie ma komu robić, no kretyni, a młody se weźmie jeszcze jeden dzień urlopu, bo nie ma jak wrócić. Ale do czego zmierzam? To nie on jest nienormalny, tylko my. O, kurwa, miałem branie, za dużo zagadałem się. Tylko my jesteśmy nienormalni. Powinniśmy robić tak samo. Nie mam do niego pretensji, nie o to chodzi. Mam pretensje do siebie, że tak nie potrafię. Kurwa, w imię czego?
W imię zasad, skurwysynu.
Tak to kurwa rozumiesz jest. Dobra, czas się skupić na łowieniu, a nie na gadaniu głupot, kurwa. Byciu bohaterem w swojej firmie. Może coś się jeszcze złowi, kurwa, tylko trzeba się skupić. Przestać pierdolić bzdury. A, tu jest drobnica, zajebiście. Często mi ludzie piszą, że łowienie w piachu to katastrofa, nieporozumienie, że nie ma ryby w takich miejscach. Być może nie stale, ale można trafić. Kamera tego nie odda, tutaj jest masę, kurwa, w takiej roślinności drobnej rybki. A jak jest drobna rybka w piasku, to i drapieżnik w piasek podchodzi. Może niewielki i może nie zawsze, ale kurwa bywa tu. I można złowić rybę. Zresztą branie miałem, nie? Tylko zjebałem. A sieczki od chuja. Od chuja! Prawda jest taka, że często w miejscach, gdzie teraz ten piasek jest na Wiśle, pojawiają się też rośliny. No a jak są rośliny, to są kryjówki. O! I kurwa, mam okonia. Niedużego. Bardzo niedużego. To są też kryjówki. No jak są kryjówki, to pojawiają się drobne ryby, a za nimi pojawiają się te, które na nie polują. Ups, kurwa. Dobra, poszedł. Nie są to giganty, nie będę was oszukiwał, poza boleniem, który tu potrafi podejść, albo kleniem. No ale w dawnych dobrych czasach jeden z większych okoni, który mi wpadł w Wiśle. Wyjechał z całkowitego piachu. Całkowitego. Dwie trocie też złowiłem z całkowitego piachu. Tam nic poza piachem nie było. Jakoś się zabłąkały. Że warto łowić wszędzie, nawet jeżeli to wygląda kurwa mega nieciekawie. A powód jeszcze jest taki, że w takich miejscach nikt nie łowi, bo podręcznik mówi inaczej. W piachu nie ma ryby. W piachu zdarza się ryba. Ryba często nie wie, że nie powinno jej być w piasku. Zresztą zobaczcie, to jest roślin. Wisła się bardzo mocno zmienia. Bardzo. Kilka lat temu takie miejsca kurwa nie istniały. W ogóle. Jeżeli pojawiał się piasek, to był sam piasek, nic więcej. A teraz na tym piachu błyskawicznie wyrastają rośliny, a za nimi idą ryby. No boleń to zupełnie inna piłka, no to to wiadomo, nie, że boleń w piachu występuje, ale, ale bywa i okoń i parę innych rzeczy też można trafić. No, ale by była drobnica, a drobnica jest. Takich małych kleników to tu pływa całkiem sporo. Miniatur, ale podchodzą mi większe ryby. Bardzo fajnie to widać z mostu czasami. Zapierdalam rowerem do roboty. W zeszłym roku na mojej ulubionej miejscówce, która w tym roku się bardzo zmieniła i już tam nie chodzę, bo spało tak piachu, że nie ma wody po prostu. Było widać, jak W tym piasku żerują bolenie. Takie całkiem spore. Ciekawa rzecz, bo na tę główkę wędkarze gruntowo-spławikowi przyszli po mnie, ale już się zawinęli i ich nie ma. To sobie skorzystam jeszcze. Parę rzutów oddam. Śmiałem tu nie wracać. Ale jak już jest wolne, to czemu nie? Aż ty kurwa. Maluszek następny. Miniaturowy kleń. Nie miał szans się nawet w to wpiąć. Ale okoń już tak. Poszedł. To dobrze. No działa ta obrotna wahadłówka też, ale wolałbym sreberko. Szczupak. Nie obetnij, skurwysynu. Wypnij się najlepiej od razu sam. Bardzo dobrze. Coś tam się dzieje. Znowu? Kurwa, drugi raz ten sam, bez jaj. Już tam nie rzucam. Już tam nie rzucam, bo co trzech razy sztuka, za trzecim razem upierdoli. Co z tego będę miał? Gówno, kurwa. O! Szczupak z nurtu. Dalej mały. No dawaj, wypnij. Wypnij, wypnij, kurwa. No Jezu. Nie wypiął się. Szkoda. Szkoda, szkoda. Ale dobrze, że przypon założony. Dobra, spokojnie, gościu. Okej. Bez kitu, nienawidzę lata. To jest też jeden z powodów. Latem zawsze jest tego więcej. Puścił. Pod ostatnim filmem, który się ukazał, a który to podsumowywał akcję zbierania puszek przez cały rok nad Wisłą, dwóch, chyba dwóch widzów napisało mi, że po tym jak obejrzało te moje zmagania ze śmieciarzami, czyli zbieranie aluminium, też zaczęli zbierać śmieci i sprzątać. I wiecie co? To jest najfajniejsza rzecz, jaka mnie spotkała, odkąd prowadzę ten śmieszny kanał. Naprawdę, panowie, zrobiliście mi dzień. I bardzo dziękuję. Warto było. No ja się poczułem, kurwa, jak prawdziwy wędkarski influencer. Tylko takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wywarłem na kogoś wpływ i ktoś zrobił coś dobrego. Zajebiście. Także selektywna zbiórka trwa. A że nie mieszczą się w saszecie, to znów będę wzbudzał zazdrość u meneli na dzielni. Uczył meneli, u zbieraczy puszek. Średnio opłacalny interes, ale kurwa lepsze to niż zostawianie tego gówna. Zawsze parę groszy. Na ramkę fajek prawie starczyło. <laughs> Prawie, przy tych cenach. Dobra, polizaliśmy się po jajach.
Teraz czas dzień zakończyć, bo już się robi nieprzyjemnie, jeśli chodzi o temperaturę. Żerowanie jakieś takie mizerne, zresztą jak cały dzień. Siadło coś, ale strzału, strzału nie było co się spodziewać. No niestety w naszych warunkach rybę trzeba wychodzić, a jak nie byłem półtora miesiąca nad Wisłą, to czego się miałem spodziewać, kurwa? Okazów na pewno. Idę do chaty, wjebać rękę w lód, żeby jutro znowu móc udawać bohatera nieśmiertelnego w pracy. Sayonara. Tak na koniec jeszcze tylko szybkie stwierdzenie, że wjebanie baterii od GoPro do wody w niczym nie przeszkadza. pięć minut suszenia, chusteczka higieniczna, no, otarcie łez baterii i bateria kurwa śmiga. I kamera śmiga, co najważniejsze. Więc film udało się dokończyć. Chociaż nie wiem po co.